Cześć, witajcie, z tej strony Dawid, witam was w kolejnym moim nagraniu wideo. Dzisiaj wam pokażę taką ciekawą, kolejną alternatywę do chmury Google'a czy Dropboxa. A dzisiaj zajmiemy się, a mianowicie zajmiemy się dzisiaj dyskiem internetowym MegaDrive. Nie mylić z Mega, tą od Kima kropka com, bo to nie jest to samo. Mega a MegaDrive to nie jest to samo. To nie ma nic wspólnego z Mega Uploadem ani z Mega. Nie? To jest zupełnie inna usługa. Yy, pokażę wam ten dysk, nie, jakie tam mamy funkcje. Ten film nie powinien być za długi, bo to ja tylko pokażę wam chmurę, jak z niej korzystać. I, i to tyle, więc otwieramy przeglądarkę, bo klienta desktopowego nie ma póki co do synchronizacji, więc tylko, bo to nie jest typowa chmura, tylko to jest taki bardziej dysk internetowy, taki przeglądarkowy tylko, taki bardziej hosting niż chmura, nie? I wpisujemy pasek adresu w w w kropka megadrive łącznie kropka p l, bo to jest usługa stworzona przez Polaków. I mamy stwórz swój darmowy dysk pięć gigabajtów. Za i większych pojemności bynajmniej nie widziałem nigdzie, żeby można było dokupić, więc mamy tylko darmowe pięć giga na konto. Więc i tak, mamy tutaj takie przypisane możliwości. Stwórz swój darmowy dysk w chmurze, wrzucaj filmy, zdjęcia, dokumenty i pliki, rozdziel się z najbliższymi, nie? To wszystko za darmo dla każdego. I żeby założyć konto, to klikamy załóż darmowy dysk i wypełniamy te pola. No ja już jestem zarejestrowany, więc to mnie już automatycznie zalogowało. Ale ty wypełniasz e-maila, hasło i powtarzasz hasło, nie? Ewentualnie jak nie chcesz się rejestrować e-mailem, to logujesz się za pomocą Facebooka albo za pomocą Twittera, nie? Ja się tylko zaloguję i sobie wrócimy, tak, więc ok, bo ja tutaj jestem zapisany, ok, i, i jestem na dysku. Ja tego dysku MegaDrive y, używam do udostępnienia wam plików, na przykład save'a do gry, albo jakiegoś tak y, patcha, albo do, to, to na filmach co mówię, nie, że udostępnię wam na hostingu. I właśnie ja tego hostingu korzystam do tego celu, bo do OneDrive'a nie będę wgrywał, Bo musiałbym to trzymać i na telefonie, i w tym y, komputerze gdzieś, żeby, żeby ktoś mógł sobie pobrać, a tak to po prostu, bo to synchronizacja, nie? A jak tutaj wgram, to mogę wgrać i zapomnieć, nie? I to tutaj po prostu sobie siedzi. I wy sobie korzystacie. No bo czegoś takiego szukałem. I tak, po lewej stronie mamy stronę główną, możemy sobie przejść. Dalej mamy ikonę z naszym kontem, awatara nie mam, muszę go ustawić. No mamy menu. Tu sobie możesz edytować nazwę użytkownika, wpisać inną, imię, nazwisko wpisać oraz płeć wybrać. No i oczywiście wpiszę swoje dane. Ale to dobra, to to później po nagraniu sobie zrobię. Da, dalej mamy e, możliwość ustawienia awatara, możemy wybrać sobie, wybrać z dysku zdjęcie i ustawić pliczek, profilówkę, nie, awatar, no i jeszcze możemy, czekajcie, by się coś zlogowało, jeszcze raz. I jeszcze można zmienić hasło, patrzycie, ikona tej kłódki, nie, hasło do dysku MegaDrive. I tak, co tam dalej jeszcze mamy w menu? Zmiana awatara, ustawienia konta to są dokładnie te same, co wam pokazywałem. I jeszcze wylogowanie się, nie? Z chmury. Poniżej mamy foldery, wszystkie katalogi, całą hierarchię folderów. To, się, to napis foldery to się nie powinno nazywać foldery, tylko to się powinno nazywać katalog główny albo slash, albo root. Tak to powinno się nazywać, bo to jest katalog główny. A tu pod spodem mamy podkatalogi, nie? Potworzyłem katalogi testowe, żeby wam właśnie pokazać. Nie? Dalej mamy po, po, poniżej folderów mamy ten o, zajęte miejsce. Możemy sobie tutaj spojrzeć, ile mamy jeszcze wolnego miejsca. Po prawej stronie mamy wyszukiwarkę, nie? Plików. I mamy takie jeszcze tutaj opcje. Możliwość zmiany sortowania według nazwy, rosnąco, malejąco, według rozmiaru i według e, daty do wgrania na dysk. No i jeszcze mamy widok, możemy zmienić na taki według taki w postaci takiej listy, bądź w postaci takich kafelków, nie? Czekajcie, bo muszę na chwilę zatrzymać. Dobra, skończyłem, jestem z wami z powrotem. Yy, tutaj mamy ten widok, który już wam pokazywałem, nie? Po lewej stronie do góry mamy możliwość wgrania pliku. Wybieramy plik, plik bądź pliki i sobie wgrywamy. Na przykład wybiorę sobie tutaj dwa zdjęcia. Klikam otwórz.
I za chwilę na dole, o widzicie, pojawił nam się taki panel z informacją, że się wgrywają pliki na, na tą chmurę, nie? Tutaj pierwszy się jakiś błąd pojawił, ale to nic. To jest kwestia e, mojego dysku prawdopodobnie, bo nie mogło odczytać pliku, prawdopodobnie i się pojawił błąd. Ale, ale tak, tak, tak to normalnie wszystko działa, tylko te, teraz się pojawił. Widzicie, pojawił mi się e, filmik chyba jakiś wgrałem teraz, czy, bo były dwa, to mamy trzy teraz, nie? No i tak, tak sobie możemy wgrywać filmy, muzykę, e, dokument Worda, no do, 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 dowolne pliki, nie? I mamy pięć giga na to, więc... Dalej mamy możliwość utworzenia pustego folderu. Wpisujemy nazwę. O, i pojawił nam się nowy katalog po lewej pusty. Nie, bo wpisałem pusty. Nie? Ten katalog można też usunąć. Prawym klawiszem myszy i klikamy i do, yy, jeszcze przy okazji wam właśnie powiem teraz takie, jakie mam opcje. Wyślij do znajomego, możemy udostępnić linka do folderu bądź pliku, nie? Yy, do, można by wysłać komuś, nie? Udostępnić. Yy, co tam dalej mamy? Zamknę sobie to okienko. I te opcje do plików i folderów są dokładnie te same, więc nie będę pokazywał wam na plikach, na plikach, bo są identyczne. Skopiowanie linka dalej mamy, przeniesienie do innego katalogu, dodanie do ulubionych. Ulubione mamy pod ikonką gwiazdki. Yy, zmienić nazwę możemy, jeżeli to jest folder bądź plik, utworzyć kopię, pobrać na dysk folder w postaci zipa, co jest naprawdę też ciekawą i przydatną sprawą, bo sobie można zipa pobrać, yy, folder w postaci archiwum zip, co też się może przydać. No i usunięcie, nie? Na końcu. W przypadku plików jest dokładnie to samo. Mamy tutaj przykładowy plik muzyczny i sobie zobaczcie, mamy jeszcze podgląd. No i poza, poza tym mamy dokładnie to samo, nie? Więc już nie chciałem to, tego samego wam e, drugi raz pokazywać, bo ten mijałoby się z celem, nie? Wyślij do znajomego, właśnie skopiowanie, przeniesienie, udodawanie do ulubionych, zmień nazwę, Stwórz, stwórz kopię, pobrać na dysk i usunąć można, przenieść do kosza. Nie? A ulubione mamy tutaj po lewej stronie, to mamy, a za, o, pod koszem są ulubione. To mamy y, kosz ostatnio dodane i ulubione. I tak sobie możemy dodawać pliki do ulubionych, nie? I sobie tam szybko do nich przejść. Jeżeli chodzi o podgląd, to wam powiem, że wszystko działa. Na przykład podgląd muzykę, mam tutaj muzykę w No Copyright Sound, jakby co. No i może słyszycie muzykę, nie? No, więc możemy sobie plik M P trzy podejrzeć. Jeśli chodzi o zdjęcia, to mam tutaj jakieś tapety, tam na pulpit, to też możemy prawym przyciskiem myszy kliknąć i wybrać podgląd i sobie strzał, strzałkami tutaj po lewej i po prawej stronie przewijać, nie? Przeglądać zdjęcia. To są oczywiście jakieś e, tła, jakieś tapety, przykładowe pliki graficzne, nie? Oczywiście. E, poczekajcie chwilę, bo muszę coś zrobić. Okej, dobra. Jeśli chodzi o zdjęcia, to tak, dobra, jeżeli to mamy taki podgląd. Jeżeli chodzi o dokumenty, to też nieco, na, co mnie naprawdę zaskoczyło, to mamy podgląd pliku P D F. O, zobaczcie, mamy czego podgląd pliku P D F, to jest akurat instrukcja obsługi kurki wodnej. Nie? Możemy sobie przejrzeć plik P D F, plik T X T, czyli plik tekstowy. To mamy jakieś godziny, jakieś cyfry, wyłącz też jakieś, kiedyś urobiłem coś, jakieś filmy i to mi zostało, plik tekstowy z rozszerzeniem T X T, również podejrzeć można plik docx, czyli wordowski, już nie działa, więc niestety to mi się coś, przepraszam, to was trochę zmyliłem, plików Worda już nie podejrzysz. No, także PowerPointa tak samo i Excela tak samo, bo, bo sprawdzałem. Także pliki T X T i pliki P D F jeszcze, nie? I pliki mu muzyczne oraz pliki wideo też działają, bo tutaj mam plik M P cztery i też, też będzie działał, proszę.
Testowe nagranie O B S-em
No, nagranie jakieś wideo, nie moje, przykładowe jakieś, o, widzicie, macie podgląd. Mamy przewi-, przewijanie do tyłu, do przodu, głośność, o.
gotowy, że oczywiście pokażę
Play, pauza, stop, przewijanie do tyłu, do przodu, nie. Także jak potrzebujecie znaleźć jakiś plik i wideo i chcecie go podejrzeć, to, to możecie to zrobić, nie? A jeżeli chodzi o archiwum, jakiekolwiek, zrobicie podgląd, to po prostu Też się wam pojawi, czyli możecie zobaczyć, co tam archiwum zip zawiera, nie? Ale to tylko tyczy się archiwum zip, bo jak ja tutaj mam archiwum R A R, to jak widzicie brak podglądu, nie mamy tylko opcję pobrania na komputer, nie? No, więc, więc, więc tak, tak to funkcjonuje na komputerze, bo jeżeli chodzi o Androida i albo, albo te otwieranie na telefonie, to wam powiem, że nie działa to za dobrze, ten MegaDrive, nie? Bo sprawdzałem, nie, nie ma aplikacji na Androida, nie, nie ma tego na iOS-a też aplikacji nie ma. Przez przeglądarkę próbowałem się zalogować i wiecie co, działa, działa to słabo. Zresztą mogę wam pokazać, ale to tylko tak powierzchownie, bo, bo nie chcę też, żeby ten film był za długi, nie? Także widzimy się na telefonie, pokażę wam, jak to działa. Nie będę wszystkich funkcji demonstrował, jak działa, tylko pokażę, jak ta strona wygląda i powiem, powiem wam już z góry, że działa to słabo na telefonie. Nie wyświetla się prawidłowo, strona jest nieprzystosowana do ekranów, do, do telefonów nie jest przystosowana. Także widzimy się na telefonie. Dobra, jestem z wami z powrotem na telefonie i zalogowałem się i jak widzicie, zobaczcie, jak ta strona wygląda. Pliki mamy na dole, są, nie, nie są na pełnym ekranie, nie? W orientacji poziomej ekranu telefonu wygląda to podobnie, tylko że plików nie ma już w ogóle, nie? Jak widać, nie, nie można niczego kliknąć, nie, nie ma pliku, nie? Musimy to robić ewentualnie w orientacji poziomej, pionowej. Tu mamy ikonki, to pierwsza to jest menu, menu mamy foldery, te same funkcje co na komputerze, nie? Podglądów już, podglądy są również, ale one są takie, że kiepsko to działa, więc musicie po prostu się z tym pogodzić, nie? Że na telefonie nie, nie działa, bo sprawdzałem, przynajmniej z moimi plikami nie działa i na moim L G V trzydzieści podglądy albo nie działały wcale, albo się zawieszało coś, nie? Może to też być kwestia przeglądarki, bo ja używam Chroma, nie? Funkcje są identyczne, podglądy coś tam, podgląd działa, można sobie coś tam podejrzeć, ale on nie jest po pierwsze płynny, po drugie trzeba włącza się dopiero za trzecim razem, nie? O, jak widzicie, klikam teraz na krzyżyk i mi się strona przywiesiła, nie? No. Dalej mamy menu. Jak sobie zaznaczymy plik, to mamy menu opcji. Te same co na komputerze.
Dalej mamy o, tu jeszcze sortowanie według nazwy, rozmiaru i daty oraz widok. Taki, tak, takiej listy bądź takich kafelków, nie? Ale już jak widać na samym początku strona jest wyświetlona z połowy do połowy, czyli nie, nie jest wyświetlana cała zawartość, nie? Strony. Mam nadzieję, że e, mnie rozumiecie. No, no i to tyle, myślę, że nie ma co przedłużać. Podsumowując, czy MegaDrive to jest warta uwagi usługa? Moim zdaniem, jeżeli pracujesz na komputerze i szukasz prostego dysku internetowego bez synchronizacji na jakieś dokumenty czy mniej, pliki o mniejszym rozmiarze, to jak najbardziej sobie warto założyć, bo, bo na dokumenty czy jakieś zdjęcia, yy, czy, czy coś, co ci się przyda, ale tylko na, na komputerze, nie? Bo na telefonie to nie działa za dobrze. Przydałaby się aplikacja. Jak się aplikacja mobilna pojawi, to chętnie zrobię film jeszcze jeden na temat MegaDrive o aplikacji mobilnej, nie? Ale na chwilę obecną yy, o, o, o chwilę obecną nie mamy aplikacji mobilnej, nie? Więc to tyle ode mnie na dziś. Kawału nowego żadnego nie znam. Piszcie, czy wam się podobało, nie? A, a się teraz żegnam. Z tej strony Dawid Ćwikła. Do zobaczenia. Cześć.